Gość Studia Bałtyk.
Marcin Sychowski, koordynator okręgu w Koszalinie nowego ugrupowania Polska Razem, Jarosława Gowina. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
To wyjaśnijmy, co pan musi koordynować, co pan będzie koordynować.
Jak Państwo wiecie, powstaje nowe ugrupowanie, nowa partia polityczna. W międzyczasie, zanim te struktury zostaną formalnie powołane, potrzebna jest osoba, która nawiąże kontakt z osobami, które zgłosiły swój akces jeszcze internetowo, jak powstawał ruch Jedna Godzina dla Polski. Dlatego z tymi osobami rozmawiam. Trzeba było przygotować również osoby do wyjazdu do Warszawy na konwencję, która odbyła się w ostatnią sobotę. No i rozmawiam właśnie z tymi osobami, nawiązuję kontakt z nowymi środowiskami i zachęcam ich do wstąpienia i tworzenia nowego ugrupowania.
Jak liczne są te środowiska, które są za partią, za ugrupowaniem Jarosława Gowina?
No jeżeli chodzi o Koszalin i okolice, to internetowo zadeklarowało chęć wsparcia ruchu Jedna Godzina dla Polski. Jest to taki ruch, który jak gdyby poprzedzał utworzenie tego ugrupowania, około 40 osób. Z większością z tych osób się spotkałem, spora część potwierdziła swoje zaangażowanie. Natomiast jest to sprawa świeża, ugrupowanie powstaje i ludzie się na bieżąco zgłaszają.
Pan ma doświadczenie polityczne, wobec tego te 40 osób to mało, dużo?
To jest tak akuratnie, tak, moim zdaniem, dlatego że jeżeli ugrupowanie nie zaistnieje publicznie, nie zaistnieje w sondażach w sposób wyraźny, to chętnych jest bardzo mało. Jak pani wie, ja zakładałem tutaj struktury kiedyś Prawa i Sprawiedliwości i w 2002 roku, kiedy kierowałem Prawo i Sprawiedliwością i PiS szedł w koalicji z Platformą, z Unią Wolności, z Ligą Polskich Rodzin, to wtedy PiS liczył 3 członków. Tak więc te 40 przy tych 3 to jest bardzo dużo.
Po latach, kiedy pan odszedł, nie po drodze panu ani z PiS-em, ani z innymi ugrupowaniami, ani z Platformą?
Tak, ja w 2009 roku opuściłem Prawo i Sprawiedliwość. Były dwa główne powody. Pierwsze, już byłem zmęczony działalnością polityczną, działalnością partyjną. Ja od 1992 roku uczestniczyłem w życiu politycznym Koszalina, regionu w różnych formach. A po drugie też chciałem założyć własną działalność gospodarczą, dlatego też jestem taką osobą, która angażuje się w jakieś projekty w 100%.
I po latach zmęczenie działalnością polityczną już panu minęło?
No i minęło może zmęczenie działalnością polityczną, ale również też obserwuję, co to dzieje się w kraju i uważam, że Polska potrzebuje zmian. I to też wynika właśnie z mojej praktyki związanej z działalnością gospodarczą. No ja prowadzę firmę, kancelarię.
To nie będziemy reklamować teraz, panie koordynatorze, także.
Tak, ale ja prowadzę firmę, która zatrudnia dwie, jedną osobę I zetknąłem się z takimi przeszkodami biurokratycznymi, że po prostu trzeba to po prostu w jakiś zmienić po to, żeby...
I Polska Razem to zmieni?
Tak, Polska Razem to zmieni, Polska Razem stawia właśnie na wolną przedsiębiorczość, stawia, żeby te bariery dla przedsiębiorców, szczególnie tych małych, znieść, żeby te bariery ograniczyć. Poza tym, wie pani, też...
Ale o tym nie mówią tylko, o tym nie mówi nie tylko wasze ugrupowanie, żeby zlikwidować bariery.
No tak, ale to ugrupowanie, które teraz rządzi, no jakoś to nie robi, nie idzie w tym kierunku, tak? A też, proszę państwa, jest tak, że tak naprawdę się stawia głównie na duży biznes, cieszy się z inwestycji zagranicznych, to jest ważne, ale często zapomina się o tych przedsiębiorcach takich, którzy prowadzą małe firmy. Często te przepisy prawne są tworzone, adresowane do dużych firm, na które stać na, nie wiem, na kancelarie prawne, na jakieś biura księgowe. Natomiast te małe firmy nie stać na taką obsługę, nie stać na...
Ale na razie długa droga przed wami, bo jesteście ugrupowaniem.
Oczywiście. Takie znaczy, wniosek został złożony do sądu o rejestrację partii politycznej. Tak więc czekamy teraz na decyzję sądu. Sąd zarejestruje partię polityczną, będą struktury i na tej podstawie będą te tworzone oddziały, koła różnego rodzaju, właśnie te struktury powiatowe, gminne czy też regionalne.
A jak to się wydarzyło? To pan znalazł Jarosława Gowina, czy Jarosław Gowin znalazł pana?
No to jest ciekawa sprawa, dlatego że ja zadeklarowałem, czy wyraziłem chęć dostawania maili związaną z taką inicjatywą Godzina dla Polski. Przypominam, była to inicjatywa, która miała na celu zwiększenie zaangażowania osób w działalność społeczną, polityczną, pokazania, że taka działalność jest pożyteczna dla Polski, dla kraju. I zgłosiłem swój akces i byłem zaskoczony, bo dostałem telefon od pana Jarosława Gowina z zaproszeniem na rozmowę do Warszawy. Tam odbyłem dość długą rozmowę osobistą z panem Jarosławem Gowinem, gdzie potwierdził tą moją diagnozę, potwierdził moje zdanie na temat sytuacji w Polsce i też jak gdyby wspólne rozwiązanie tej sytuacji było to same, tak? Mieliśmy te same zdania i uważałem, że warto podjąć te ryzyko, warto się zaangażować ze względu też na mojego syna, tak, żeby miał po prostu w Polsce miał łatwiej, żeby też żyło się mu o wiele łatwiej, żeby te bariery, które ograniczają rozwój naszego kraju, można było znieść.
Ale jeśli pan czyta komentarze chociażby polityków o waszym ugrupowaniu, bo premier nie daje większych szans, chociażby Stanisław Żelichowski z PSL-u mówi, że Gowin jest niewiarygodny, a Jarosław Kaczyński miał tyle do powiedzenia, że są dwie zalety. Ładne imię, chodzi o Jarosława, no i że Jarosław Gowin jest wysokim i przystojnym mężczyzną i to wszystko.
Tak, ale trudno oczekiwać sprawiedliwości od konkurentów politycznych. Ja działałem kiedyś w ugrupowaniach politycznych, tak więc Wiem, że jeżeli dana osoba jest spoza danego ugrupowania, działa w innym ugrupowaniu, a nie daj Boże tworzy nowe ugrupowanie, które może być jakąś konkurencją czy zagrożeniem dla istniejących, to wtedy jest postrzegana właśnie w taki sposób. Próbuje się albo bagatelizować szanse tego ugrupowania, albo po prostu wyśmiewać. No ale tak naprawdę wyborcy pokażą, czy ta oferta trafiła na podatny grunt, czy ten program będzie realizowany przez ludzi, którzy tworzą tą inicjatywę. Ja mam nadzieję, że wyborcy wesprą tą inicjatywę. Też, proszę Państwa, no, sytuacja jest taka, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość krytykuje te nowe ugrupowanie, ale Prawo i Sprawiedliwość nawet jak wygra wybory, nie będzie w stanie na przykład rządzić, tak? Tak więc to też pokazuje, że
To wtedy ewentualnie wy, jeśli wejdziecie do parlamentu, to możecie też współrządzić. Widzi pan takie możliwości? A patrząc tutaj na nasz lokalny rynek, jakby pan widział współpracę z różnymi partiami, które mamy tu, chociażby w Koszalinie, w regionie.
proszę Państwa, no tak naprawdę, pani redaktor, zadecydują o tym struktury, które powstaną, tak? Bo w odróżnieniu od PiS-u czy Platformy Obywatelskiej decyzyjność będzie na poziomie, nie wiem, powiatów, kół miejskich, gminnych. To działacze, to członkowie na tym szczeblu będą decydować, czy dany wójt, burmistrz, starosta spełnia ich ambicje, tak, czy aspiracje, czy będą z nim współpracować, czy nie. Jeżeli chodzi o moją ogólną ocenę tutaj pana prezydenta Jedlińskiego, to uważam, że raczej dobrze rządzi miastem. I też, proszę Państwa, ja mam porównanie, dlatego że będąc wicewojewodą spotkałem się z wieloma burmistrzami, wójtami i naprawdę, biorąc pod uwagę to, w jaki sposób działa pan prezydent Jedliński, to idzie to w kierunku pozytywnym, chociaż nie wszystko akceptuję to, tak?
Ale mówmy o partiach. Będzie wam bliżej, czy już jest wam bliżej, panu jest bliżej do Platformy, no, o PiSie pan powiedział tak, a nie inaczej. Mamy Sojusz Lewicy Demokratycznej, inne ugrupowania. Tu, na poziomie koszalińskim.
Jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską, ja od tego ugrupowania dostawałem różnego rodzaju propozycje członkostwa, kandydowania w wyborach i odmówiłem. I to jest moje stanowisko jak gdyby wobec tego ugrupowania, tak? Natomiast w Platformie Obywatelskiej widzę bardzo wielu ciekawych osób, wiele osób młodych, przedsiębiorców, którzy działają w tym ugrupowaniu i nie przekreślam tych osób, które działają w tym ugrupowaniu. Natomiast gdybym chciał się zapisać do tego ugrupowania, to bym się po prostu zapisał, a nie zakładał nowe ugrupowanie.
A wracając do współpracy pana nowego ugrupowania, to z kim bardziej wam po drodze?
Jeżeli chodzi o szczebel tutaj ogólnopolski, to oczywiście ta decyzja będzie zapadała tutaj u góry, tak, ale a jeżeli chodzi, jeżeli niżej, to proszę pana, no, sytuacja w Koszalinie też jest specyficzna, ponieważ PiS nie jest realną opozycją wobec tego, co się dzieje w mieście, dlatego że PiS ma tylko 3 radnych w ostatnich wyborach samorządowych.
A zejdźmy niżej. Czyli przyłączyć się do większości?
Wynik PiSu nie, proszę Państwa, nie przyłączyć się do większości, tylko mieć własne zdanie i być życzliwie krytycznym, tak? Jeżeli pewne rzeczy się podobają, to po prostu chwalić, jeżeli się nie podobają, to ganić i mówić, w jaki sposób można to naprawić. Natomiast takie czyste krytykanstwo jest mi obce, ale też chcę Państwu powiedzieć, że na przykład cenię bardzo pana Artura Wezgraja. Uważam, że ma formalne kompetencje do tego, żeby być prezydentem miasta, ale jego programu nie znam, bo jego program się kompletnie nie przybija, czy tego programu nie przedstawia publicznie.
Na Mazowszu ugrupowanie Jarosława Gowina odbiera młodych demokratów. A tutaj w Koszalinie?
Tutaj nie, tutaj Platforma Obywatelska, zgłaszają się do nas członkowie z Platformy Obywatelskiej, ale to naprawdę są pojedyncze osoby i na razie wyrażają zainteresowanie udziałem w nowym ugrupowaniu. Natomiast tutaj zgłaszają się ludzie młodzi, ale którzy nie byli uczestnikami żadnych partii politycznych, nie działali w tych partiach politycznych czy stowarzyszeniach młodzieżowych afiliowanych przy partiach politycznych.
Jeszcze jedna kwestia. Doradca prezydenta profesor Tomasz Nałęcz mówi, no cóż, pomysł z piekła rodem, mówimy o możliwości głosowania, oddawania części procenta tak zwanych głosów młodym ludziom, 13-latkom, 14-latkom, 15-latkom. Po co to wszystko? Do czego to zmierza?
No, te głosy nie będą oddawać młodzi ludzie, to będą rodzice w ich imieniu oddawać, tak?
To dajmy im może prawo jazdy jeszcze. Za rodzice. Tata, mama zdecyduje, kto poniesie za to odpowiedzialność.
Tak, ale proszę Państwa, no bo to jest tak, że to jest pomysł ekspercki, pomysł zgłoszony swojego czasu przez ekspertów właśnie nowego ugrupowania.
Ale po co to wszystko?
Jest to pomysł, który ma przyciągnąć uwagę społeczeństwa, wyborców, że potrzeba jest wspierania rodzin wielodzietnych. Także politycy w kalkulacjach politycznych muszą brać pod uwagę potrzeby rodzin wielodzietnych.
Tą drogą?
Pomysł prawnie, bo jestem przecież prawnikiem, ma małe szanse realizacji, ale swojego czasu też uchwalane prawa dla kobiet też miały małe szanse i się udało.
No to po co?
Po to, żeby pokazać, że rodziny wielodzietne potrzebują też wsparcia.
I to nie pomysł z piekła rodem?
Nie, no to nie jest pomysł z piekła rodem, to jest właśnie chyba z drugiej strony, bardziej z nieba rodem, a nie z piekła rodem.
Dziękuję bardzo. Marcin Sychowski, koordynator okręgu w Koszalinie Nowego Ugrupowania Polska Razem Jarosława Gowina, był gościem Studia Bałtyk.
Dziękuję, do usłyszenia.
Gość Studia Bałtyk.